Hej, witam Was w drugiej części ulubieńców i wedle umowy dzisiaj mamy pielęgnację, ale tak jak Wam obiecałam w części pierwszej, jeszcze będzie paleta O P V, ta niebieska, no i oczywiście y, zrobię nią makijaż. I może zacznijmy od palety, no bo ona jest taka pojedyncza, jeśli chodzi o rzeczy do makijażu. Zrobię swatche, szybko makijaż i potem już przejdziemy do pielęgnacji, no bo to jest główny temat naszego dzisiejszego filmu. Tak jak Wam wspominałam w poprzedniej części, obie palety O P V, czyli tę i tę złotą, żółtą, zamówiłam na Minty Shopie. Złota, czyli Oshun, Oshan, przyszła w takim dodatkowym wierzchnim opakowaniu. Natomiast niebieska po prostu tak, oczywiście była zabezpieczona folią i tak dalej, natomiast nie miała tego zewnętrznego ubranka. O, więc mamy coś takiego. No i środek tej palety prezentuje się tak. Nie umiem Wam powiedzieć, która podoba mi się bardziej, czy złota, czy niebieska, bo jak dla mnie obie są piękne, dlatego obie je pokazuję w ulubieńcach. Cienie są niesamowite, świetnie napigmentowane, bardzo pięknie się nimi pracuje, ale, ale myślę, że to widzieliście i w poprzednim filmie i zobaczycie też dzisiaj. No a kolorystyka tutaj prezentuje się tak. Na dwanaście cieni mamy pięć matowych, bo to jest ten, ten, czyli te dwa takie ciemne brązy, tutaj te dwa kolory i ten. Natomiast pozostałe to są cienie błyszczące i one mają różne wykończenie, ale to zaraz zobaczycie na swatchach. Bez względu na to, czy weźmiecie pod uwagę cienie matowe, czy cienie błyszczące, wszystkie są po prostu niesamowite. Są jak jedwab, albo jak masełko, <laughs> albo jak wolicie. I dotyczy to oczywiście obu palet. No to co, robimy swatche. Zacznę po prostu tak sobie o, od góry. A o tym, że te cienie są ogromne, to już Wam mówiłam w poprzedniej części. Zobaczcie, pierwsza trójka wygląda tak. Tutaj te trzy kolory wszystkie są błyszczące. Już Wam pokazuję. One są takie bardzo, bardzo mięciutkie, także tak delikatnie trzeba ich dotykać. Bo no tak jak mówię, są po prostu jak masełko. Tu mamy znowu dwa maty i cień błyszczący. I ostatni rządek, czyli ta trójka.
I tu mamy swatche z całej palety. No, no ja uważam, że są przepiękne. Szkoda mi, że nie mogę Wam pokazać, wiecie, konsystencji tych cieni, jakie one są mięciutkie, takie milutkie. Pięknie się nimi pracuje, naprawdę jestem zachwycona. A tym bardziej, że w ogóle te dwie palety to są pierwsze palety z O P V, jakie mam. Nigdy wcześniej nie miałam nic z tej marki, więc po prostu hmm, czapki z głów. Naprawdę przepiękne cienie, tak jak widzieliście, duże. No i jeśli chodzi o to, jak one są zrobione, cudowne. I jeszcze raz może Wam pokażę paletkę i wszystkie cienie. Jeszcze może tak dla porównania pokażę Wam obok siebie tę złotą, no i niebieską. Tak wyglądają kolory z obu palet. No tak jak mówię, nie mogłam się zdecydować, którą wziąć do ulubieńców, bo uważam, że obie są piękne i cienie, jeśli chodzi o jakość, konsystencję tych cieni, w obu paletach są w zasadzie takie same, przecudowne. Dlatego właśnie obie wylądowały w ulubieńcach. No dobrze, to tyle jeśli chodzi, słuchajcie, o paletę. Ona miała być takim dodatkiem do dzisiejszego filmu. Teraz zapraszam Was na makijaż, a potem już będzie pielęgnacja.
Makijaż zrobiony, paletę obejrzeliśmy, no więc pielęgnacja. Moi zacznę od rzeczy trzech bardzo nietypowych, których nigdy wcześniej nie miałam. Pierwszy kosmetyk, jednocześnie ulubieniec stycznia, lutego, a nawet w sumie mogę powiedzieć, że grudnia, bo zaczęłam tego używać pod koniec grudnia. To jest, słuchajcie, taka maseczka KHADI. Maska jest dostępna na helfy kropka p l. Ja wam, ja Wam w ogóle podrzucę link do tego sklepu i znajdę Wam linki bezpośrednio do kosmetyków, o których będę mówić. No ale zacznijmy od tej maski. Tak jak widzicie, marka KHADI i to jest maska różana przeznaczona do, do cery dojrzałej, wrażliwej i suchej. Tak? Może najpierw Wam pokażę, jak ta maska w ogóle wygląda, bo to nie jest taka maseczka, wiecie, tradycyjna, typu nakładamy sobie bezpośrednio ze słoiczka, tylko to jest maska, którą sobie trzeba przygotować. Mamy tutaj taki proszek w torebce, ja go może wyjmę, w sensie tę torebkę <laughs> wyjmę. O. Wygląda to tak. Oczywiście jak maska z nowa, to torebeczka jest wypełniona po brzegi, ale tak jak już wspominałam, ja jej używałam, oczywiście znam ją, no więc troszkę mi się tu zużyło. Zobaczcie, wygląda to tak. To jest w ogóle maska ajurwedyjska i, i ona bardzo się kojarzy, słuchajcie, z Indiami i z tamtejszą kulturą, bo ma taki zapach, jak ma wiele takich kadzidełek sandałowych. Po prostu ten zapach jest tak wyczuwalny i tak intensywny, ale bardzo ładny. Ja, ja lubię takie mocne, kadzidełkowe zapachy. To pachnie przepięknie. No oczywiście trzeba to rozrobić z wodą i to się robi w ten sposób. Dwie, trzy, cztery łyżeczki, jak ile tam potrzebujecie. Wsypujemy do miski, zalewamy to wodą, ale tak, żeby powstała taka ciapka. Oczywiście dokładnie to mieszamy. No i jak już mamy taką paćkę, nakładamy to na twarz. No na zasadzie po prostu takiej glinkowej maski. Mniej więcej tak po piętnastu do dwudziestu minutach, no po takim czasie jak nam ta maseczka przyschnie, zmywamy to letnią wodą, no i słuchajcie, buzia jest jak pupcia niemowlaczka. Wygładzona, taka jędrna, no i w ogóle skóra wygląda przecudnie, słuchajcie. Ja Wam może, może przeczytam najpierw taką ogólną informację, którą mamy tutaj na tym pudełeczku, a potem jeszcze dokładnie o składnikach, dlatego, dlatego że składniki tej maski są takie naprawdę ciekawe. No i sprawa wygląda tak. Różana maseczka przeznaczona do cery suchej, dojrzałej, wrażliwej, to Wam powiedziałam. Unikatowa ajurwedyjska formuła oparta na glince mulatni miti i sproszkowanych płatkach róż działa odmładzająco, stymuluje odnowę skóry i zapewnia jej dogłębne nawilżenie. Płatki róż nawilżają skórę, oczyszczają i odbudowują naturalne pH, ponadto rozjaśnia, regeneruje skórę, opóźniając proces starzenia. No i jeszcze jest taka informacja, po zastosowaniu skóra wygląda promiennie i świeżo, jest jędrna i wzmocniona. I ja się z tym, słuchajcie, w stu procentach zgadzam, ale jeszcze, słuchajcie, tutaj ze strony... Mm, Wam przeczytam taką informację właśnie odnośnie tych składników, bo one są naprawdę istotne i bardzo ważne. O płatkach róż już wspomniałam, ale jeszcze dodatkowe informacje są takie. Płatki róż pomagają przywrócić skórze odpowiedni poziom pH i zatrzymać wilgoć w naskórku. Róża znana jest jako królowa kwiatów, słynie z działania leczniczego i upiększającego. Olej wyekstrahowany z liści kwiatu łączy się z białkiem w skórze, aby wzmocnić, ochronić i wygładzić tkankę. Dalej, tu na opakowaniu nie było takiej informacji. Ta maska, w zasadzie ta maska, <laughs> zawiera jeszcze wyciąg z mimozy. Jak wiadomo, mimoza roślina tropikalna i ona ma działanie antybakteryjne i nawilżające. Oprócz tego maska zawiera tulsi. Ja wyczytałam, że tulsi to jest, słuchajcie, jakaś odmiana bazylii, która rośnie w krajach właśnie subtropikalnych, tropikalnych i już tu zerkam, jakie ona ma właściwości. O, tulsi wspomaga regenerację skóry, działa łagodząco i wzmacniająco, wykazuje działanie antyoksydacyjne, dzięki czemu chroni skórę przed negatywnym wpływem czynników środowiskowych. Także słuchajcie, maska po prostu jest ła, naprawdę robi cuda. Mogę tylko polecić, tak jak wspominałam, na stronie helfy kropka p l i ta maska kosztuje około pięćdziesiąt złotych. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa, jakoś tak. Natomiast no słuchajcie, ponieważ to jest taka glineczka, którą się rozrabia, no maska też na dosyć długo starcza, ale tam słuchajcie, są kosmetyki, gdzie cena to cena, chodzi o działanie i tutaj właśnie o to chodzi, bo ta maska naprawdę robi co ma robić i myślę, że posiadaczki cer dojrzałych, suchych i wrażliwych będą z niej bardzo zadowolone. Kolejnym kosmetykiem, również takim, z którym ja zetknęłam się pierwszy raz, jest yy, krem. Również ze strony helfy kropka p l, troszeczkę droższa już rzecz niż ta maska, bo krem kosztuje około stu złotych, tak sto, sto dziesięć. Jest to krem, słuchajcie, nawilżający z fioletową lub też czarną marchwią, bo wyczytałam, że ta marchew bywa nazywana i czarną marchwią, i fioletową. <laughs> Firma, z której pochodzi kosmetyk, nazywa się Beauty Garden. W ogóle zwróćcie uwagę na opakowanie, to jest takie drewienko. Mm, bardzo to cudnie wygląda, tak, tak efektownie. No a w środku mamy zamknięty szklany słoiczek i przecudowny krem. I teraz słuchajcie, parę słów o tym kremie. Krem jest tak gęsty, że po prostu zresztą, zobaczcie. To jest krem i ja tutaj teraz bardzo dużo <laughs> wzięłam na ten palec i nie wiem, gdzie go rozetrę. Krem jest tak gęsty i ma konsystencję albo dobrze ubitej takiej gęstej śmietany, albo masła, jak wolicie. W każdym razie na stronie producenta podane jest, że jest to krem przeznaczony do każdego typu cery. Moje pierwsze wrażenie było takie, jak zaczęłam go stosować, że, że jest to krem raczej dla cer suchych, ewentualnie mieszanych w stronę suchych, dlatego że właśnie on jest taki gęsty. Słuchajcie, ja sobie teraz to muszę rozsmarować na dłoniach i <laughs> trochę to potrwa, ale, ale wracamy do kremu. Nakładam go na noc, Dlatego, że nawet cienka warstwa jest taka na skórze wyczuwalna, bo to jest naprawdę taka gęściocha. Ten, ten krem potrzebuje troszkę czasu, żeby się wchłonąć i przepięknie odżywia skórę. Tak jak podaje producent, główna właściwość tego kremiku to jest właściwość nawilżenia skóry. Ale on u mnie się zachowuje też tak, że właśnie oprócz tego, że skóra jest nawilżona, to jest taka, taka jędrna, taka elastyczna, więc krem przecudowny. Myślę, że on też by się spisał u osób z cerami mm, tłustymi, tylko właśnie nakładany na noc, dlatego że to jest po prostu no, porcja odżywienia dla skóry. Zaraz Wam jeszcze o składnikach przeczytam, bo to też jest istotne. I chciałabym Wam jeszcze jedną rzecz powiedzieć, że dla mnie to nawet nie jest taki krem, typowy krem, tylko bardziej to jest taki krem maska. O, jak już mam taką, wiecie, wmęczoną skórę i czuję, że po prostu potrzebuję czegoś takiego, wiecie, mocniejszego, takiego y, z przytupem, no to słuchajcie, to jest idealny. Niby krem nawilżający, brzmi, brzmi tak dość łagodnie, ale to jest krem, który ma potencjał. Yy, chyba Wam jeszcze nie powiedziałam o takiej rzeczy. On raczej nie pachnie, nie ma tutaj żadnych tam zapachowych składników. I jeszcze chciałabym Wam właśnie przeczytać ze strony informacje, bo to też jest dość ciekawe. Ok, mam. W stu procentach naturalny krem nawilżający na dzień, przeznaczony do pielęgnacji każdego typu cery. No, no i właśnie tu jeśli chodzi o mnie jest takie drobne odstępstwo, bo tak jak wspomniałam, on jest taki bardzo treściwy, gęsty, więc ja używam go na noc. Ale co jest podane dalej? Zawiera organiczny olej z fioletowej bądź też czarnej marchwi, który zapewnia skórze znakomite nawilżenie i stanowi cenne źródło beta-karotenu oraz witamin A, B jeden, B dwa, B sześć, C i K. Także słuchajcie, tak jak mówię, po prostu porcja jedzonka dla waszej skóry. Dalej, bogata, gładka formuła kremu topi się pod wpływem ciepła skóry. Tak, to się zgadza. Ten krem jest taki gęsty, natomiast jak nakładamy na skórę, to on właśnie tak się fajnie rozpływa i tak fajnie go można wpracować w skórę. I jeszcze jedną informację chciałabym Wam przeczytać o tej marchwi. Fioletowa marchew jest składnikiem stosowanym od pokoleń w celu pielęgnacji skóry. Szczególnie ceni się za właściwości rozświetlające, dodające cerze blasku. Olej z marchwi zawarty w kremie został otrzymany w procesie maceracji marchwi w organicznym oleju słonecznikowym i stanowi kluczowy składnik tego kosmetyku. Fioletowa marchew pochodzi z własnej uprawy Beauty Garden, to pozwala zadbać o jakość surowca na, na każdym etapie produkcji. Jeszcze może Wam powiem, że Beauty Garden znajduje się w Aurillac, to jest miejscowość we Francji. Także słuchajcie, krem około stówy, ale uważam, że wart każdej złotówy, naprawdę świetna rzecz. Także te dwie sprawy Wam podlinkuję. No i w ogóle podrzucę Wam link do sklepu Helfy kropka p l. Pogrzebcie tam sobie, bo tam są naprawdę bardzo fajne rzeczy, niespotykane, na pewno niespotykane na co dzień w drogeriach i jest w czym wybierać, bo mają ogromny asortyment kosmetyków pielęgnacyjnych, myjących, no czego tylko chcecie. Także sobie tam popatrzcie, bo naprawdę warto. Kolejnym kosmetykiem, którym, w którym się również zakochałam, jest ośmiorniczka.
Proszę bardzo. <laughs> Taka ośmiorniczka z Tony Moly. To jest krem, zaraz zobaczycie, również bardzo specyficzny. Krem w kapsułkach, dostępny na stronie Sephory i ten krem kosztuje w cenie regularnej, podkreślam, około stu czterdziestu do stu czterdziestu pięciu złotych, jakoś tak. No i teraz słuchajcie, co jest w nim takiego hmm, niebywałego. Krem zawiera w ogóle wyciąg z, y, z pereł i z wody morskiej, no czyli ma takie, wiecie, super właściwości nawilżające i rewitalizujące, a wygląda tak. Jeśli oglądacie, jeśli obserwujecie mój Instagram, to wrzucałam zdjęcie tego kremu i bardzo Wam się podobało, bo on naprawdę uroczo wygląda. Popatrzcie. Muszę tutaj tak zasłonić, żeby mi to nie wypadło. Widzicie? To są takie perełki. I teraz tak, wygląda to tak y, dość nietypowo, co z tym zrobić, ale zapewniam Was, że rzecz jest obłędna. Otóż, jak się tego używa? Ano, wyjmuje się jedną taką perełkę z pojemniczka, już Wam pokażę. To, to są dosłownie takie perełki. O, popatrzcie, widzicie? Wyjmuje się taką perełkę. Ja będę dzisiaj miała tak odżywione ręce, że dawno takich nie miałam. Taką perełkę rozgniata się po prostu na twarzy, widzicie? O, robi się z tego taka pacia. I to, słuchajcie, starczy Wam na wysmarowanie całej twarzy, jeszcze trochę szyi i dekoltu, bo zależy, jaką warstwę chcecie sobie na twarzy zostawić. Więc jest to po pierwsze niesamowicie wydajne. Poza tym pięknie się rozprowadza, choć może to dziwnie wyglądać. No i te właściwości. Tutaj to nawilżenie, słuchajcie, czuć i czuć, że skóra jest taka, wiecie, odnowiona. Ten krem w przeciwieństwie do poprzedniego ma również zapach dość intensywny. Powiedziałam, że pachnie jak w takiej ładnej perfumerii. O, mniej więcej tak. Mnie ten zapach nie przeszkadza, ale podkreślam, że jest dość intensywny, przy czym jak się mm, rozprowadzi go na skórze, to on się ulatnia i go nie czuć. Czuć go natomiast w momencie nakładania, więc nie wiem, czy Wam coś takiego przeszkadza, czy nie. W słoiczku jest naprawdę silny i wyczuwalny, ale bardzo ładny. Także rzecz niesamowita, a muszę Wam powiedzieć, że właściwie muszę się przyznać, że jak kupowałam, wiecie, przeczytałam informację na opakowaniu, to tak no nie byłam do końca przekonana, bo wydawało mi się, że to jest tylko takie, wiecie, takie fajnie wyglądające coś, o. I rzeczywiście tak urokliwie wygląda, wiecie, taka ośmiorniczka na półce w łazience, ale oprócz tego, że ona może i urokliwie wygląda, trochę jak taki kosmetyk dla dziewczynek, to te perełki, które w sobie zawiera, robią robotę, więc też rzecz warta uwagi. Kolejny ulubieniec to jest, o, to już jest coś zdecydowanie tańszego i zdecydowanie łatwiej dostępnego, bo po prostu można to kupić w drogerii. To jest taki żel miceralny, miceralny, mic, żel, żel micelarny, o, żel micelarny do demakijażu z firmy FARMONA, seria oczywiście Herbal Care, i to jest żel, który zawiera kwiat, wyciąg z kwiatu migdałowca. Usuwa makijaż twarzy i oczu, intensywnie nawilża. I muszę, słuchajcie, powiedzieć tak. Rzeczywiście usuwa makijaż i twarzy, i oczu, co ja przetestowałam, żeby się przekonać, czy rzeczywiście zmywa makijaż oczu. Natomiast ja na co dzień nie zmywam nim makijażu oczu, tylko raczej twarz, bo ja po prostu za bardzo nie lubię takich czy żelowych, czy oleistych konsystencji gdzieś tutaj w okolicach powiek, no po prostu przy oczach. Więc, ale przetestowałam i rzeczywiście zmywa. Radzi sobie z tuszem każdego kalibru, zmywa nie wiadomo jak ciężką tapetę i naprawdę sobie z tym radzi. Ale tak jak wspominałam, ja go teraz używam do demakijażu twarzy i to jest jeden z takich pierwszych moich kroków. Robię to w ten sposób, że nalewam sobie troszeczkę na dłoń, rozprowadzam na twarzy i potem zmywam wacikiem. To jest przecudowne właśnie dlatego, że od razu po prostu za pierwszym pociągnięciem tego wacika zmywa nam większość zdecydowaną makijażu, to raz, a dwa, rzeczywiście jak podaje tutaj producent, nawilża. Po prostu jak zmyjecie za pomocą tego makijaż, to nie czuć takiej, wiecie, takiej napiętej skóry, tylko buzia jest taka normalna, taka wygładzona, powiedziałabym, o. Tak więc bardzo przyjemna rzecz, a poza tym muszę Wam powiedzieć, że jest całkiem wydajna, no bo wiecie, to jest takie, takie maziaste, a poza tym no jest taniutkie, bo to kosztuje kilka złotych i jeśli ja dobrze pamiętam, to kupiłam to w naturze. I ostatni ulubieniec pielęgnacyjny, słuchajcie, to jest coś do włosów. U mnie się rzadko wyobrażają jakieś kosmetyki do włosów, bo ja mam włosy problematyczne i wiecie, no mam kilka kosmetyków, do których jestem przyzwyczajona, które lubię. Co prawda lubię też testować nowe rzeczy, ale nie wszystko jakoś tak się u mnie sprawdza i nie po wszystkich kosmetykach moje włosy, wiecie, jako tako wyglądają. <laughs> Natomiast tutaj mam taki spray Schwarzkopf Gliss Kur Fiber Therapy, spajający spray regeneracja w olejku. Hmm. Coś takiego. Nie jest to może za duże, bo tutaj jest nie wiem ile, muszę zerknąć. Słuchajcie, nie mam pojęcia, bo tutaj nie jest podane, jaka jest pojemność tego kosmetyku, no ale tak w porównaniu do żelu micelarnego. Żel micelarny ten to jest dwieście mililitrów. O, zobaczcie, a ta buteleczka, o, wygląda tak. No jest zdecydowanie mniejsza, więc nie wiem, ile to może być sto pięćdziesiąt, ale tak na oko strzelam, bo, no bo nie jest to podane. W każdym razie, jak widzicie, no teraz mi się już troszkę wymieszało, ale to jest takie dwufazowe. Trzeba oczywiście te dwie substancje wymieszać. No i można z tym spryskiwać włosy po umyciu, na zasadzie takiej odżywki na wilgotne włosy. Ewentualnie można to używać, używać na włosy suche i u mnie i tutaj, i tutaj się ładnie mm, sprawdza. Jak na przykład po umyciu, słuchajcie, okaże się, że no jakoś tam mam nie, nie nawilżone dobrze te włosy i one są takie pierzaste nazbyt, a tym się spsika, to wtedy włosy zaczynają się ładnie skręcać, więc super to się zachowuje na moich włosach. To jest również dostępne w drogeriach, akurat to mam z Rossmanna, no i też jest to kosmetyk niedrogi. Więc bardzo fajna rzecz i mm, niby tu producent podaje, że do włosów przeciążonych. Nie wiem, moje włosy na pewno zabiegami stylizacyjnymi nie są przeciążone, natomiast mam włosy suche, mam kręcone naturalnie, ale suche, one czasami się pierzą i do tego typu włosów, właśnie takich pierzastych, suchych, kręconych, sprawdza się to świetnie, więc mogę również polecić.
No i to wszystko. Pokazałam Wam wszystkich moich ulubieńców. Może nie było ich, słuchajcie, tak wielu, zważywszy, że raczej to jest trochę stycznia, no i luty, ale to byli tacy ulubieńcy, tacy ulubieńcy perełki. O, dobrze. No i to wszystko. Mam nadzieję, że moi ulubieńcy Wam się podobali i makijażowi, i pielęgnacyjni. A jeśli chodzi oczywiście o pielęgnację, to napiszcie mi pod dzisiejszym filmem, co zwróciło Waszą uwagę, albo może też coś macie z tych rzeczy i się u Was sprawdza, albo nie. A tymczasem ja dzisiaj już Wam mówię pa, pa. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku. Na razie, do zobaczenia.